Rocker. Kochani, dostałem taką wiadomość. Ponoć na Mazurach mieszka sobie taki człowiek, który się nazywa Marek Makowski i jest właścicielem szkoły żeglarskiej. A wszystkie jego jachty są nazwane, uwaga, słyn-, mają nazwy i zaczerpnięte od nazwisk słynnych gitarzystów. I tak, jest łódka Jimmy Page, jest łódka David Gilmour, jest łódka John Petrucci, jest łódka Joe Satriani, jest łódka B B King, Eric Clapton, Jimi Hendrix i Carlos Santana. I właśnie ten człowiek otwiera w porcie Sztynort na Mazurach sezon, mm, sezon żeglarski już w najbliższą niedzielę, dwudziestego ósmego kwietnia. Jeżeli będziecie gdzieś w okolicy, zapraszam, zobaczcie, bo odbędzie się tam chrzest kolejnej łodzi, która będzie się nazywała, uwaga, Elektryczne Gitary, a ojcem chrzestnym będzie nie kto inny, tylko Kuba Sienkiewicz. Zapraszam wszystkich do portu Sztynort na Mazurach na otwarcie sezonu żeglarskiego i zobaczycie sobie łódki, które są nazwane, które nazwy mają zaczerpnięte z nazwisk znanych gitarzystów.